Dzisiaj Wam pokażę unboxing takiego telefonu King Kong, Cubot King Kong S. Dobra. Pudełko się w ten sposób prezentuje. Na dole mamy tutaj wszystkie specyfikacje najważniejsze. Display Monster 656 HD+, CPU tutaj też 606, data transfer, CC, no i bateria 5100 mAh, Android, takie tam znaki towarowe. Po prawej stronie King Kong S, napis. Na górze mamy tylnia kamera 48 megapikseli, front, czyli z przodu 16 megapikseli, RAM 16 w rozszerzeniu do 6, przepraszam, 6 w rozszerzeniu do 16 i 128 wbudowanej. No i takie tam różne oznaczenia. Tu mamy jeszcze klasę energetyczną, czyli B. Kurczę, przepraszam, bo tutaj. Dobra, IP68. Takie różne oznaczenia. No, dobra. Telefon wygląda, zaraz Wam pokażę w ogóle. Muszę Wam tak, otwiera się tak w pudełko, tak wiecie, standardowo trochę. Dobra. Po tej stronie mamy w ogóle pudełko już było otworzone wcześniej, bo chciałem zobaczyć po prostu. Telefon, ładowarkę mamy. Ładowarka 10 W, 5 V 2 A. Wtyk europejski jest i kabelek jest na C, tak, dobra. Dobra. Tutaj mamy z tej strony, tak, tu mamy, tutaj mamy tak, następne rzeczy. Mamy silikonowe, żel silikonowy, igiełka do wyciągania karty SIM, jakieś tam papierologie, instrukcja obsługi, jest w języku polskim na pewno, ale dobra, Wam pokażę, żeby nie było, że kłamię. Dobra, jest w języku polskim. Trzeba tak otworzyć, jak no, to się tak otwiera. Mamy w języku polskim. Telefon w ogóle pochodzi z AliExpress. Także to, że jest język polski, to już w sumie nikogo nie dziwi. I nawet instrukcji. W ogóle tu jeszcze wam pokażę z tej strony, tak wygląda. Mieliśmy taki, to jest przyklejone, czy? Przyklejone chyba, o. Taki styropian trochę. Dobra.
To w sumie nie wiem. Tak, to dobrze. Telefon wygląda w taki oto sposób, następująco. Jest większy od mojego dotychczasowego, znaczy do obecnego cały czas maina, bo i tak zostanie. Telefon wygląda w taki oto sposób, tak wygląda. Jest większy, jest też szerszy. Jest szerszy, jak widać, jest. Jest. Z przodu w ogóle tu fabrycznie już mieliśmy naklejone szkło. Będzie widać, będzie. Się zdziwiłem nawet trochę, także dobrze dla nich. Po lewej stronie mamy zaślepkę na kartę SIM, ale co ciekawe właśnie do tego jest, pamiętajcie, strasznie się to ciężko otwiera. Dobra. No i pod spodem mamy igiełkę, żeby sobie podważyć i wyciągnąć. Także fajnie przemyślane, ma to chronić przed wodą i może będzie dobrze chroniło. Dobra. Następnie mamy jakiś taki przycisk, który do końca nie wiem, do czego służy, ponieważ wciskając go nic się nie dzieje, a przytrzymując jedynie wibruje i też się nic nie dzieje. Także czy to jakoś trzeba zaprogramować, możliwe? Nie wiem do końca. Dobra. Następnie mamy, nic nie mamy w sumie, jakieś śrubki. Na dole mamy zaślepkę, tym razem właśnie na, też trzeba tak podwadzić sobie jest, no ale dobra, otworzyliśmy. Zaślepka jest na, tak, na port C, tak, ten mikro USB-C. Nie ma mikro USB-C, sorry, jest typ C, dobra. Po prawej stronie regulacja głośności, no i przycisk zasilania. Z tyłu mamy obiektywy. Nie wiadomo, czy to jest tak. Czy jeden z nich jest szerokokątny, czy tak, jest lampa też błyskowa. O dziwo mamy jakiś taki kompas, nie wiem dokładnie co to jest, 60, 05, taki minutnik jakby liczymy, no jakby zegar taki dziwny, no ale z tyłu jest też głośnik, jest mikrofon. Także tak. Telefon jest oczywiście pokryty taką warstwą gumy. Specjalnie właśnie takie, żeby no wzmocniony był na upadki odporny. Telefon już był trochę pokorzystany. Jak widać, działa wszystko w nim. Jest to w ogóle Android w wersji 14. Mamy tutaj Android, tak, czysty Android, bez żadnej nakładki od producenta, także fajnie.
Android wersji 14, jakby ktoś chciał wiedzieć. Tutaj mamy tak. Gdzie tu jest? O, jest, wersja Androida 14. Wersja Android 14, no tak. Aha, nie wiem, gdzie to jest. Czekajcie. Aha, system, tak? Czy nie? Aktualizacja systemu. O, mamy tutaj. Aktualizacja zabezpieczeń 5 maj 2025, także no, tak to wygląda. Mamy jakieś znaki certyfikacji też. Takie tam sprawy. Nie mamy oczywiście z minusów. Nie mamy NFC i nie mamy odcisków palców, także to jest słabe trochę, no ale w tej cenie to już można by było mieć jakby, wiecie, no kompromis jakby, nie? Bo i tak jest odporny na upadki, czy na jakieś tam, nie wiem, <laughs> no i ten na wodę. No co w sumie, co mogę jeszcze wam pokazać? Działa o dziwo TikTok, Subway Surfers jeszcze pokażę wam, bo już grałem trochę. Chciałem po prostu sprawdzić, jak to działa, no ale działa jako tako. Także wszystko zawaliście. Działa, działa nawet. No, teraz przegrałem, no ale nie zacina się, nie? Bo często telefony to właśnie z tej półki się przecinają. I tak to mniej więcej wygląda, że właśnie się to przecina. A tutaj wszystko działa płynnie. TikTok tak samo działa płynnie. Też zaskoczony jestem. Także o, jakieś tam wszystko różne. Ups. Działa płynnie.
Dzieci, jakie odgłosy można usłyszeć na fali?
Także jeżeli jesteście zainteresowani tym oto modelem Cubot King Kong S i będziecie chcieli coś o nim więcej wiedzieć, to piszcie śmiało w komentarzu. Na pytania różne tam poodpowiadam, albo coś jeszcze może nagram. Także trzymajcie się i pozdrawiam. Dzięki za oglądanie.